Witajcie w pierwszym odcinku w tym roku. Znajduję się nad rzeką Odrą. Mam ze sobą fiderki, odrobinę chlebka i za chwilę postaramy się złowić jakieś fajne klenie. Mamy dzisiaj przepiękną zimową pogodę. W dzień ma być na plusie, w nocy było na minusie, rano było fajnie wszystko przymrożone. Jest taki fajny zimowy klimat nad wodą, ale wiem, że to rybom nie przeszkadza. A więc za chwilę się wybiorę na pierwszą miejscówkę. Teraz jeszcze chwilę poobserwuję wodę i widzimy się na miejscu. Jestem już na pierwszej miejscówce. Za chwilę zarzucę sobie wędki. Tak jak wcześniej mówiłem, będę łowił na chlebek. Do tego mam jakiś mały ciężarek, jakieś czterdzieści gram. Będę łowił w dół rzeki. Na innych odcinkach łowiłem w górę rzeki. Natomiast ta rzeka tam była inna, te główki były inne i te ryby stały na tej cofce. Na tym odcinku rzeki lepsze wyniki miałem łowiąc w dół rzeki, przy rynienkach i tam, gdzie ta woda zaczyna zawracać, a więc zobaczymy, czy dzisiaj to przyniesie jakieś efekty. A teraz pora zarzucić wędki i zobaczymy, co się będzie działo.
Wędki już mam zarzucone. Teraz pozostaje tylko czekać na jakieś branie. Myślę, że zostanę na tym miejscu jakieś pół godziny, dwadzieścia minut. I tak powoli będę sobie zmieniał miejsca. Powolutku będę sobie schodził w dół rzeki i zobaczymy, czy weźmie jakaś fajna ryba. Pogoda jest naprawdę bardzo fajna, więc można trochę dzisiaj posiedzieć na tych rybach. A teraz nie przedłużam. Obserwuję wędki i zobaczymy, co się wydarzy. I tak wygląda nasza pierwsza ryba. Bardzo delikatne brania, ale waleczna ryba. Udało się wyholować. Wylądowała u nas w podbieraku i taka rybka bardzo nas cieszy. Teraz zwracam jej wolność i łowimy dalej.
Naszą rybę już wypuściłem, natomiast chciałem wam pokazać moją przynętę. Jest to oczywiście chlebek na dużym haczyku. Zakładam chlebek przy użyciu takiej gumki, co sprawia, że ten chlebek nawet po tym skubaniu i po tym braniu on dalej się trzyma na naszym haczyku. Daje mi to dużo pewności, że jak ta ryba gdzieś skubie w wodzie, ona po prostu nie ściągnie naszej przynęty i jeśli zdecyduje, że w końcu chce wziąć, to dalej będziemy mieli przynętę na naszym haczyku, która będzie się tam prezentować, co daje nam dużo więcej szansy na złowienie ryby i po prostu wiem, że cały czas łowię, a nie, że mam gdzieś tam zarzuconą wędkę i potencjalnie nie mam na haku żadnej przynęty. Znajduję się teraz na drugiej główce, a w zasadzie można powiedzieć, że trzeciej. Niestety główka, na którą chciałem iść, jest dosyć mocno zarośnięta i nie ma za bardzo jak stamtąd łowić. A więc przyszłem od razu tutaj i tak obserwuję wodę i myślę, że jednak spróbuję zarzucić te wędki tutaj w ten wsteczny nurt pod tą główkę, na którą się nie mogłem dostać. Jest to po prostu fajna miejscówka, są tu trzciny, myślę, że te ryby mogą tutaj stać. A jeśli się nic nie będzie działo, to łowimy dalej w dół rzeki i powolutku będziemy schodzić. Na razie jesteśmy po tej pierwszej rybie, a więc jestem pozytywnie nastawiony. Myślę, że jeszcze uda się coś złowić. A teraz zakładam chlebek, rzucam wędki i czekamy na kolejne branie.
Mamy już kolejną rybę, jesteśmy na drugiej miejscówce. Mieliśmy dwa brania. Pierwsze branie niestety zepsułem. Drugie udało mi się zaciąć i wleciał kolejny przepiękny kleń. Te brania dzisiaj są naprawdę delikatne, ale ryby są bardzo fajne. Ten jest troszkę mniejszy. Myślę, że ma około czterdziestu dwóch centymetrów. Przepiękna ryba. Naprawdę fajnie dzisiaj biorą. Za chwilę zwracam mu wolność. Rzucam jeszcze raz chlebek w to samo miejsce. Być może jest ich tam troszkę więcej. A teraz ten wraca do wody. Mamy kolejnego klenika tej samej główki. Ten już znacznie mniejszy. Myślę, że może ma trzydzieści parę centymetrów. Natomiast od razu go wypuszczamy. Zarzucamy wędki. Te ryby tam stoją, a więc nie ma co marnować czasu. Trzeba próbować dalej. Jak na razie ryby przestały brać w tym miejscu. Myślę, że mogły na chwilę gdzieś odpłynąć. Niestety jeszcze przeleciał kormoran, zrzucił coś do wody tu przy trzcinach, gdzie łowiłem. Myślę, że to też mogło spłoszyć te ryby. Nie wiem, czy one tam wrócą. Natomiast zostawię tam jedną wędkę. Jeszcze parę minut, zobaczę, czy coś się wydarzy. A drugą wędkę już przerzucę w dół rzeki, żeby nie marnować czasu. Jeśli ma coś się wydarzyć, to się wydarzy. A teraz przerzucam wędkę i czekamy dalej na jakąś rybę.
Trochę się zasiedziałem na tej drugiej główce. Była taka przerwa między braniami, natomiast opłacało się chwilę poczekać. Przerzuciłem tą jedną wędkę, miałem na niej jedno branie, niestety ryba się nie zacięła. No i po chwili branie na drugiej wędce z pierwszej miejscówki, tam gdzie miałem te dwie poprzednie ryby. Delikatne branie i za chwilę poprawiła ryba. Udało się zaciąć kolejnego przepięknego klenia. Taki kolejny klenik, myślę, że czterdzieści dwa czterdzieści trzy centymetry. Fajny taki grubiutki, delikatne branie, po chwili poprawienie. Zacięliśmy rybkę i myślę, że jeszcze kilka się uda złowić. Naprawdę fajnie dzisiaj biorą. Zwracam mu wolność i łowię dalej. To już czwarty kleń z tej miejscówki. Piąta ryba w dzisiejszym dniu. Już się robi naprawdę bardzo fajnie. Wypuszczam tą rybkę. Mam jeszcze kilka godzin łowienia. Zrobię jeszcze tutaj jeden, dwa rzuty. Zobaczę, czy jeszcze coś weźmie. Myślę, że te ryby na pewno tutaj stoją, a więc powinno coś wziąć. Natomiast jak będą brały dalej takie mniejsze, to pójdziemy gdzieś indziej i poszukamy troszkę większego. Jestem już na kolejnej główce. Na poprzedniej główce miałem cztery ryby, natomiast te ryby już przestały brać. Te brania były coraz rzadsze, coraz bardziej delikatne, a więc uznałem, że pora zmienić główkę. Jeszcze mam trochę czasu, a więc może uda się złowić coś troszkę większego. Pod wieczór może jakaś fajna ryba weźmie. A teraz skupiam się na oglądaniu wędek i widzimy się na koniec.
Jestem już na ostatniej główce. Niestety skończył mi się chlebek, a więc zarzucono mam tylko jedną wędkę. Drugą wędkę już powoli będę zwijał. Będę się szykował, żeby jechać do domu. Ale naprawdę miło spędzony dzień nad wodą. Udało się złowić pięć naprawdę fajnych ryb. A teraz pora wracać do domu, szykować następny wyjazd na ryby i cieszyć się z kolejnego dnia nad wodą.